Witam na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się pracą przy ławeczkach. Będziemy dziś odświeżać te ławki na nowo. Po prostu je tak samo zeszlifujemy. Te deski były cięte, widać ślady po wielopile. Rozkręcimy ją i na nowo te deseczki wyszlifujemy. Nie będziemy lakierować lakierobejcą, tak jak tu jest ta ławka. Będziemy to robić impregnatem. Tym akuracik, w tym kolorze. No i nasza ławeczka będzie odświeżona, chociaż jedna. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jedynie zrobię od razu dwie ławeczki. Widać, że one były już malowane kilka lat temu. Trochę to zeszło. Do ogródka taką wystawić to aż nie bardzo. A drugie co będzie bardziej narażona na jakieś deszcze, inne rzeczy. A tak po odświeżeniu nabierze z powrotem takiego koloru, barwy. Będzie po prostu lepiej wyglądać. Po pierwszym szlifowaniu ona wygląda tak, jak tu widać. Teraz sobie jadę tam frezarką. Wyfrezuję to ładnie dookoła, na półokrągło. I dalej obróbka. Szlifuję sobie teraz szlifierką oscylacyjną. Wcześniej szlifowałem Boschem.
I tak wygląda nasza deseczka po oszlifowaniu. Teraz zrobiłem to, to, to na pół okrągło. Tu wcześniej widzicie, nawet to nie było szlifowane. I drzewo było wilgotne wtedy, bo to było z suszarni. No i jest różnica. Prawda? Kolosalna. Wstępnie to szlifuję taką tarczą. To jest sześćdziesiątka na flexa, na kółko. Z pierwszego to wyszlifuję i dopiero przechodzę na mimośrodową, znaczy się oscylacyjną. Tu mam papier dwieście czterdzieści, ale wcześniej jeszcze jadę dwusetką. Tam mam drugą. Jadę później dwusetką, albo sto sześćdziesiąt, albo sto, sto coś. Muszę zobaczyć. Na końcu jadę to dwieście czterdzieści. I całe odkrywanie deski. Tak to bierze. Deski zostały przygotowane. Są już wydmuchane, gotowe do malowania. Jadę zaraz po impregnat. Będę jechał impregnatem dwa razy, a później może lakierobejcą. No i tak to wygląda nam po szlifowaniu. One są już czasem powyginane niektóre, tak jak tam z lewej pierwsza. Jest wygięta dość mocno. No ale odświeżone są dość ładnie. No i zakupiony drewnochron. Palisander cztery i pół litra. Impregnat. Deski zeszlifowane na ławkę, od, odkurzone, są czyste. No i przystępuję do malowania jednej ławki. Chcę dzisiaj tą jedną chociaż pomalować dwa razy, żeby mi to wyschło w słońcu i skręcić ją, żeby na niedzielę można było na niej siedzieć. Z pierwszego raza jest pomalowane. Zobaczymy, jak wyschnie, pomaluję zaraz drugi raz. I tyle. Ciekawe, jak ten kolor będzie wyglądał. No. Tamten jest inny, ten jest ciemniejszy, niby palisander kupiony. Akurat mi ten ciemniejszy będzie pasował bardziej. Bardziej mi się podoba. Deseczki nam dosychają. Po drugim malowaniu drewnochronem. W planach jest jeszcze chociaż raz przejechać to lakierobejcą, ale nie wiem, czy coś z tego będzie.
Czy nie zostawię po prostu na ten sezon tego w drewnochronie, żeby zobaczyć, co się z tym będzie działo. No, faktycznie to te ławeczki są znoszone na zimę do garażu. Dwie ławki, stolik, no w sumie to trzy ławki, stolik. Ta ławka akurat to siedzi w słońcu. Mam tu ławkę z boku, co siedzi, o ta siedzi od północy, to ta będzie na pewno lakierobejcą jeszcze malowana. A z tymi to nie wiem, co zrobię, czy nie zostawię po prostu tylko w drewnochronie. No zobaczymy, jak po tym drugim razie to wszystko doschnie, nie? Nie wiem, czy ją dzisiaj zdążę skręcić, czy nie, bo jest piąta godzina. Faktycznie ona już dosycha. Jej tam brakuje jeszcze z pół godziny, godzinę czasu w słońcu, żeby można było ją skręcać. No ale myślę, że ją dzisiaj skręcę i sobie jutro rano w niedzielę kawkę wypiję na tej ławeczce. Już. Tak myślę, no. Nie wiem, co z tego będzie. Oczywiście wszystkie otwory po śrubach były dość mocno zalewane, aby nam po prostu ten impregnat tak samo tam wszedł w te otwory, żeby nam to zaimpregnowało to wszystko, to drewno. No, picie drzewa, drewna też jest inne, bo one już były dwa razy malowane lakierobejcą. No faktycznie, ja żem już sporo przytarł tej lakierobejcy, ale jednak ta lakierobejca, bo wcześniej było Vidaronem malowane, tak, płot. Yy, ta lakierobejca jednak już trochę się tam głębiej zakorzeniła, prawda? Również. Już to drzewo po tym szlifowaniu tak już nie piło ta deska. No zobaczymy, co z tego będzie. Pokażę Wam efekt końcowy za chwilę. No deski są sosnowe, one już mają cztery lata. Po tym pierwszym malowaniu one były od początku. No widzieliście sami, jakie były. Nie miałem jeszcze sprzętu wtedy. To było wszystko po taśmówce. Były te śnity, drobne ranty. A teraz wszystko jest elegancko wyszlifowane, zaokrąglone, dotarte. Powiem Wam, że ten papier, co mam na dużego, małego flexa, to była sześćdziesiątka, a ten papier, co tą deskę docierałem, to była sto dwadzieścia. Myślałem o dwieście czterdzieści, ale nie ma sensu moim zdaniem.
Na dwór dwieście czterdzieści granulacja. Nie bardzo. I zostało to zrobione po prostu na końcu, na finiszu, później sto dwadzieścia. I powoli przystępuję do skręcania tego wszystkiego do kupy. Pierwszą położyłem, rzucę wkręty, pójdzie tu na dół, pójdzie tu na środek, następna pójdzie tu i na samą górę. Ścisnę lekko, dołożę resztę desek, no i to poskręcam, prawda? Doschnie mi już przez noc, więc już tu nic nie kombinuję. Na rano będzie. Jak będę pił kawę o ósmej, będę mógł sobie już na nich siedzieć.
I tak nam się prezentuje nasza ławka, którą żeśmy skończyli. Ona sobie tutaj dosycha, bo ona jest jeszcze od drugiej strony, od spodu trochę nie doszła i jest wilgotna. No ale różnica jest do tamtych, do tamtej wcześniejszej, jak była. Jest gładziutka. O, tu jest lekko jeszcze wilgotna. No ale cóż, <clears throat> dojdzie dzisiaj i będzie można siedzieć. Już zdążyła się przykurzyć nawet, ale wyszła dość fajnie. Dość ładnie ten palisander wygląda, ten ciemny, podoba mi się bardzo. Więc chyba to tyle. Ona jest pomalowana dwa razy. Nie malowałem tej trzeci raz i nie kładłem tu lakierobejcy. Jest po prostu pomalowana dwa razy impregnatem drewnochronem o kolorze palisander. Jeśli filmik się podobał, łapka w górę i cześć.